W kolejnych sześciu ćwiczeniach pokażemy Wam, jak radzić sobie z mobilnością kręgosłupa szyjnego. Naszym celem jest przywrócenie pełnej ruchomości szyi oraz wykonywanie pełnego zakresu ruchów. Pierwsze ćwiczenie jest bardzo proste. Opuszczamy ramiona w dół i delikatnie przyciągamy brodę w kierunku mostka. Następnie lekkim ruchem cofamy brodę do góry. Nie należy zbyt mocno odchylać głowy, gdyż może to wywołać ból w tylnej części szyi. Ćwiczenie wykonujemy do chwili odczucia bólu. Następne ćwiczenie polega na bocznym przechyleniu głowy do barku. Opuszczamy bark w dół, ręce trzymamy na kolanach. Trzymamy przez dwie sekundy dla każdej ze stron i wykonujemy zmianę. Trzecie ćwiczenie polega na ruchu podbródka. Z tej pozycji wysuwamy podbródek do przodu i cofamy płynnym ruchem. Możemy również przyłożyć palce do podbródka, aby lepiej wyczuć pracę podbródka w przód i w tył. W następnym ćwiczeniu podnosimy bok głowy, patrząc oczami w sufit. Trzymamy przez dwie sekundy, wracamy do pozycji wyjściowej i patrzymy w drugą stronę, tak aby ucho było zawsze skierowane do góry. Wracamy i zmieniamy. Kolejne ćwiczenie to półkola. Brodę opieramy na mostku, robimy półkola w jedną stronę, po czym wracamy i robimy to samo w drugą stronę. Półkole robimy jedynie przy ruchu w dół. Możemy też robić półkola do tyłu. Jeśli jest to dla Ciebie zbyt trudne, możesz zawsze podeprzeć się lekko dłońmi, aby nie obciążać zbytnio mięśni karku. Ostatnim ćwiczeniem, które dzisiaj wykonamy, będzie ósemka. Przesuwamy brodę do obojczyka w dół. Następnie podnosimy do góry, potem po przekątnej do przeciwległego obojczyka. I znowu w górę. Tak powtarzamy ósemkę.